Dzień dobry, witam Was serdecznie dzisiaj w takim odwidzie, ponieważ jest poranek i ja za chwilę wyjeżdżam, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge. I ten challenge będzie niełatwy, nieprosty, ponieważ będzie od stu złotych do kosy. Ostatnio, no niestety, wszystkie challenge raczej u mnie w dupę, więc co, trzymajcie kciuki i lecimy. Mój drogi widzu, aktualnie są dostępne z moim kodem oczywiście Adunia cztery konkursy. Także zapraszam serdecznie do wpłat z kodem Adunia i z automatu dołączę Was do konkursów. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj stówę. I z tej stówy ja bym chciała zrobić tak, no przynajmniej pięćset złotych, żeby nam się udało tą kosę zrobić. Ale ogółem najbardziej w tym odcinku satysfakcjonowałoby mnie, gdyby nam się po prostu udało w ogóle wydrobić kosę, co nie? Czyli co? Musimy troszeczkę powiększyć swój kapitał. I słuchajcie, mm, zrobimy sobie bitewkę. Wiecie, ja zawsze wrzucam te stickery i te stickery tak... No dobra, one oddają, nie ma co oszukiwać. Ja uważam, że im więcej się wrzuci tych skrzynek, no tym większe są szanse po prostu na wygraną. Więc zrobimy sobie bitewkę. I słuchajcie, zrobimy sobie bitwę za piętnaście ziko, ale zrobimy ją na trzy osoby. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dodamy sobie boty. Wszyscy chyba jeszcze śpią. Nikt do nas nie dołącza. Ale dobrze, mamy bociki. siedem skrzynek jest przed nami i to jest bitwa na trzy osoby. Wiecie, jak ja mam z tymi trzema osobami, no nie? Że ja to tak, no kurczę, średnio mi to wychodzi, średnio mi to zazwyczaj się udaje, ale gdzieś tam, gdzie niegdzie mam nadzieję, że po prostu uda nam się to wygrać, bo tak jak wspomniałam, mając sto złotych i zrobić z tego kosa, no to trzeba mieć farteksa, skurwysyński syn, co nie? No, ale widzę, że tutaj troszeczkę w dupę jesteśmy. <clears throat> Aż chrypa mnie jakaś złapała. Chyba już raczej tego nie wygramy, bo dla bota Adriana tutaj naprawdę, no tak jak myślałam. I co? I pierwsza w dupę, dobra. No to jako, że historia lubi się powtarzać, to wrzucimy sobie jeszcze raz bitewkę za piętnaście złotych, ale wiecie co? Ja bym sobie wrzuciła tak o. Wrzuciłabym sobie te trzy skrzynki i indirect case'a. Ja wiem, że to jest tutaj czternaście siedemdziesiąt, niepełne piętnaście, ale no w tą stronę, w tą stronę. I też wrzucimy sobie na trzy osóbki. Tylko myślę, czy tryb standardowy, czy underdog. No ale dobra, zostawmy już na tym standardowym trybie. Jak ma przyfarcić, no to przyfarci nam na standardzie. Dobra, mamy jednego bota, bota isamu. Jak wiemy, bot isamu jest mocny przeciwnik. I tutaj jakiegoś y, No. Dobra, ale nie ma co się łamać. To jeszcze można odrobić. No nie? Powiedzcie, że można to jeszcze odrobić. Powiedzcie, proszę, że można to jeszcze odrobić. Dobra. I ostatni case. I chyba mamy to, co? Dobra, mamy, zajebiście. Udało się odrobić, ale to dalej nie jest no pięćset złotych, które ja chcę tutaj osiągnąć, przynajmniej pięćset złotych, więc plan musi być jakiś dobry. I wiecie co? Ja bym sobie teraz zrobiła chwilę przerwy i otworzyła sobie jakąś skrzyneczkę. Ostatnio ten slime case naprawdę fajnie oddał, to wiecie co? Ej, ale patrzcie, jakby nam tutaj wypadł ten nóż, albo ten, albo w ogóle, kurde, cokolwiek, to już byśmy mieli tyle kasiory, żebyśmy mogli tak, o, wiecie, nie? No i co? I tutaj chyba, no, strata. Zaryzykujemy. I teraz tak. Kto nie, yy, chciałam powiedzieć, kto nie pije szampana, ten nie ryzykuje, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. I ja bym zrobiła sobie bitwę za pół salda, ale zastanawiam się, czy wrzucać te slajmy, bo one no tutaj kosztują dwie dyszki, a połowa salda to jest pięćdziesiąt złociszy. Ale chyba tak, chyba tak zrobimy, że wrzucimy sobie te slajmy. No i może ten plug case i na koniec sobie dorzućmy jeszcze on the case, ale zrobiliśmy tutaj mieszankę wybuchową, co? Jeżeli chodzi o wyniki, kto wygrał skina w poprzednim odcinku, będą one dostępne na Discordzie, tak, że jeżeli jeszcze nie jesteś na moim Discordzie, wejdź w opis, kliknij w link i dołącz do Discorda. Ja pierdzielę, bo to, to, to jest tak, ja robię ten challenge, wiecie, fokus, nie, skupienie, próbuję jakiś plan określić, a później sobie tak myślę, walę full, nie? Walę full i, i na pewno to wygram. No i nie zawsze to się człowiek, nie zawsze to człowiek wygrywa, ale widzę, że tutaj aż tak nie przypierdzielamy i tutaj została skrzyneczka za cztery ziko. Czyżbyśmy to mieli? Mamy to. Dobra. Co prawda profit nie jest duży zrobiony, bo no widzicie, sześć złotych profitu. Czyli mamy sto cztery złote. Kurde, no zrobiliśmy już tyle rzeczy, a profitu mamy cztery złote, no. Nie wiem, może w sumie tego Lovely Case'a. Ja mam jakiś taki sentyment do tego Lovely Case'a, nie? Mam jakiś taki sentyment do Lovely Case'ika. No i chyba ten sentyment <laughs> musi być uśpiony. I znowu mamy dziewięćdziesiąt osiem złotych. Ja pierdzielę. Dobra. Wiecie co? Ja nie mogę tak dłużej i walimy all-in. To jest mój, mój patent. A może sobie wrzucimy różne skrzynki? No, wrzucimy sobie, wiecie co? Dobra, wrzucimy sobie tako. Wrzucimy sobie może tego ninja.
I na to nas będzie stać? Chyba nie, nie? Nie, nie będzie. Zabraknie nam tam kilka groszy. Kurde, a szkoda, bo chciałam. To będzie może jaki, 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 Boże, nie mogę się zdecydować. Chocolate case? Ok, chocolate i będzie nas stać jeszcze na to? Zajebiście. No to mamy all in, mamy siedem skrzynek. W tym odcinku możecie wygrać tego skina, a żeby go wygrać, musicie zostawić tylko i wyłącznie lajka pod odcinkiem, zostawić suba dla mnie i napisać komentarz, a w komentarzu napiszcie, nie wiem, dowolną cyfrę, jakąkolwiek, jaka wam przyjdzie po prostu do głowy. Bitwa za dziewięćdziesiąt osiem złotych i to jest, wiecie, to jest być albo nie być, nie? To jest autentycznie być albo nie być. Ostatnio przegrywałam po prostu wszystkie challenge i mam nadzieję, że tym razem los się do mnie po prostu uśmiechnie i to tak, wiecie, szczerze się uśmiechnie i że uda mi się w końcu to odrobić i że uda mi się zrobić w ogóle jakiś challenge, bo ile można, moi drodzy, ile można. Ja chcę być zwycięstwo, zwycięstwą, zwycięzcą. W dniu dzisiejszym Adunia ma być zwycięzcą. Dobrze, manifestacja, manifestacja działa. Na razie wygrywamy to. Ale kurde, i wiecie co? I zawsze tak jest, i zawsze tak jest, że ja daję te dwa, dwie skrzynki na koniec, te najtańsze i kurde, i tam to jest różnica normalnie złociszy, nie? Proszę nie, żebym nie żałowała, że to... Dobra. sto dwadzieścia dwa złote. Ej, no halo. Jak ja będę takim tempem to robić... Dobra. Dalej nie mamy kosy. Dalej nie mamy kosy, więc ja tutaj już wiecie, nie będziemy się patyczkować. Lecimy dalej all in. I jakąś ostatnią skrzynkę, zadyszkę sobie wrzucimy. Dobra, chciałam tego explosion to. Explosion. Duru, duru, duru. Duru, duru, duru. Duru, duru, duru. Te slimy fajne są. Fajne są. Spodobała mi się ogółem ta skrzyneczka, ten slime, slime case. Więc teraz troszeczkę ją tak wiecie, no. Pom- pomęczę ją. Dobra, bitwa za sto dwadzieścia jeden złotych. No pierwsze to tutaj wyleciało dla tutaj, kurde, Zbyszka, <laughs> naszego przeciwnika. No, no kurde, ale <laughs> nie, nie ma co się łamać, to jeszcze można nadrobić. To jeszcze można nadrobić, jak nie, no to będę żałować po prostu. Mam nadzieję, że kolejny raz nie przegram challenge'a. Przez pochopne decyzje jakieś głupie. Ale halo, dwie skrzynki. Czy może mi tutaj coś wydro... Nie, naprawdę te same itemy nam lecą. I to jeszcze w taki sposób poczułam się oszukana. Ale patrzcie w ogóle, patrzcie to. To było niemożliwe, bo w ogóle gościu Stracił, nie? Moi drodzy widzowie, kolejny raz niestety nie udało mi się wykonać challenge'u. Nie udało mi się zrobić tej kosy. No jest mi troszeczkę, no przykro. Pomyślałam, że tym razem się uda, ale sami widzieliście, jak to wyglądało. No jak wygraliśmy, jak zrobiliśmy ten profit, no to cztery złote, sześć złotych. A nie będę tego też rozkładać dla Was na dziesięć kolejnych odcinków, więc czasem trzeba zaryzykować, bo kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, tak jak już Wam powiedziałam. No ale co, nie przedłużając, mam nadzieję, że film Wam się podobał, że odcinek się podobał, że fajnie się Wam go oglądało. Zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!